Cześć, witajcie, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Gether. Witam was w kolejnym odcinku, a dzisiaj zajmiemy się pluginem Get Lucky Block. Plugin, który powstał tak naprawdę dzięki waszej propozycji. E, I następnie od razu chciałbym was zaprosić na Discorda, bo tak naprawdę, jak widzicie, ten plugin powstał dzięki wam. E, Więc po prostu wbijajcie, jeżeli potrzebujecie jakiś plugin, piszcie propozycje, a propozycje, które będą mieć najwięcej reakcji, zostaną zrealizowane jak najszybciej. E, Oczywiście nie mogę tworzyć nieskończoną ilość pluginów w ciągu jednego dnia, więc jakiś tam limit pewny jest, ale zachęcam, abyście wbili, bo dzięki wam tak naprawdę Discord się rozrasta, a wy możecie otrzymać za friko większość pluginów. E, Ok, wróć, wróćmy może do samej instalacji. Sama instalacja Get Lucky Block jest dosyć prosta. E, Wystarczy sobie po prostu wgrać do pluginu e, Get Lucky Block, przyciągnąć po prostu, ja już oczywiście pobrałem wcześniej. E, I po prostu, jeżeli macie Plugmana, wczytać Plugmanem, ewentualnie zrobić restart serwera, to już jest dowolna rzecz. E, Ok, time set zero. Po wczytaniu powinien się nam wygenerować plik, nasz folder Get Lucky Block oraz konfiguracja. E, Na stronie internet, na stronie internetowej, na Spigocie znajdziecie oczywiście konfigurację i oraz przykładowy drop ustawiony. Znajdziecie również e, typy, jakie możecie ustawić, czyli type spawn entity, spawn T N T, drop item, trap i lightning, czyli ten piorun. Trap, zaraz pokażę wam, co to jest, i zaraz omówię wam, dlaczego ten plugin w ogóle powstał i dlaczego tutaj jest. Nie wiem, czy pamiętacie, był taki tryb jak, e, jak Lava Rise e, i po prostu tam takie elementy, takie właśnie przedmioty jak Lucky Block się pojawiały. Jak rozwalaliście Lucky Blocka, to taki element wam po prostu wypadł na ziemię. Już wam to pokazuję. Get Lucky Block, give, get T V dziesięć. Teraz patrzcie, jak go rozwalicie, to wypadały wam itemy. Tak coś było na Lava Rise i dzięki temu możecie zobaczyć, że jest to identyczne, co tam było. I teraz co to jest takie trap? No już wam pokazuję, co to jest trap. To był akurat piorun. Trap, bo oczywiście jest to mała szansa na to, to jest coś takiego, jak teraz widzicie. To był taki właśnie trap. Nie musicie z tego korzystać, za chwilę wam pokażę, jak to wszystko poedytować, ale chciałem wam tylko pokazać, coś, coś takiego tam istnieje. To jest wbudowana oczywiście funkcja w środku. E, przejdźmy może do konfiguracji. Teraz tak. Co to jest U R L tej główki, albo skąd go, albo skąd go zdobyć? Wpisujecie w Google Custom Head i wchodzicie tutaj. Wybieracie jakąś główkę, załóżmy jakąś tam dynię, nieważne co. Tutaj u dołu macie link, Minecraft U R L, wchodzicie, kopiujecie i następnie tutaj zmieniacie. Możecie również zmienić nazwę. Załóżmy piątka, Lucky Block oraz ewentualnie opis e, oraz e, jakieś na przykład szkło możecie jeszcze zmienić.
Zapiszmy sobie to, przeładujmy plugin, ewentualnie restart serwera, pamiętajcie. Mm, get lucky block. Teraz tak, dajmy sobie ten przedmiot. Widzicie, mamy już te główki, jest zmieniona nazwa. Postawimy, jest faktycznie w czarnym tym. Wy rozwalicie, wypada to, co było wcześniej. Teraz tak, powiecie, jak działają tutaj procenty. Już wam tłumaczę. Każdy jeden item jest, ma taką samą szansę. Każdy jeden. Co to oznacza? Że może wam wypaść tylko jedna, jakby możecie wylosować tylko jedną rzecz. Możecie wylosować albo wypadają wam te przedmioty, albo wypadają wam te przedmioty na przykład, albo jeszcze coś innego. Yy, żeby to wam teraz pokazać dokładniej, wywalę wszystko. I teraz patrzcie, tutaj jest spawn entity. Zapiszę sobie, przeładuję. Oj, przeładujemy sobie plugmanem. Za każdym razem, jak rozwalę, będzie się respiło to, co napisałem. Spawn zombie, skeleton, to jest oczywiście ilość. Czyli, jeżeli sobie zmienię na przykład, co mogę zrespić? Ghast? Niech będzie ghast, żeby fajnie wyglądało. Dopiszmy sobie, niech się te respią. I załóżmy cztery. Czwórkę sobie dopiszmy. Zrespiło się cztery, zrespiło. Działa. A to jest trzy, cztery. Ok, działa dobrze. To jest e, spawn entity. Możecie dopisać spawn T N T, więc kopiujmy sobie to. Zmieńmy, dodajmy spawn T N T. Pamiętajcie, żeby tylko te I D-ki się różniły. Może być dwójka, trójka, czwórka, nie przeszkadza, żeby się tylko różniły. Rozwalamy. Trafiliśmy na to. Rozwalamy jeszcze raz, trafiliśmy na to. Ok, trafiliśmy na T N T pewnie, tak? Tak jest, trafiliśmy na T N T. Eee, co jeszcze? Drop item. Też spoko opcja, skopiujemy sobie, kolejna rzecz. Pyk. To może sobie wywalić, bo to nie jest potrzebne. Tutaj też. Mm, drop item. Stawiacie sobie drop item. To na chwilę sobie wyłączę, żeby tak nie spamowało mi. No i ustawiamy przedmioty. Spacja, dwie spacje, jakaś tam I D, załóżmy jedynka. Później jest materiał. A jeżeli nie wiecie, jak to ma wyglądać, zawsze możecie wejść i sobie skopiować. Tu macie przykład, szablon, jak to mniej więcej wygląda. Możecie też ustawić przedmiot z, e, z tego, co widzę, z enchantem. Nie wiem, czy na razie bez enchantu zróbmy. Diamond Helm. Zapiszmy. A, trójkę musimy jeszcze zmienić, żeby tak samo nie było. Przeładujmy. I już trafiliśmy akurat to teraz. Udało się nam trafić to. To. Różne rzeczy będą zaraz wypadać, to są oczywiście szanse. Czasami nam wypadnie T N T, czasami nam wypadnie ee, zrespią się zombiaki, czy tam te inne elementy. Dobra. Eee, co tam jeszcze zostało? Trap. Widzieliście na samym początku, jak to wygląda. Po prostu jesteście uwięzieni. I ewentualnie jeszcze piorun macie do dyspozycji. I teraz pytanie, jeżeli chcecie ustawić jakieś tam kilka dropów, możecie sobie pokopiować, to nie przeszkadza, może być tego wiele. Jeżeli chcecie, żeby było więcej za jednym razem, możecie skopiować tutaj sobie I D-ki i załóżmy dać, żeby za jednym razem wypa-, wypadało na przykład, nie wiem, Diamond Helm, Chestplate jeszcze ewentualnie, no i Diamond Chestplate, Chestplate, ta klata.
Jeżeli na przykład nie wiecie, jak dany materiał się nazywa, macie z tym problem, e, o, wypada za jednym razem, to możecie wejść na stronkę i wpisać sobie e, Spigot Material. I tutaj możecie, macie całą listę materiałów, jakie sobie możecie wpisać. Czy jest jakiś pieczony ziemniak, czy coś ustawić, to tutaj tak naprawdę e, sobie ustawiacie. Ilość też, enchanty też, tam przykładowy config na stronie jest. Plugin jest naprawdę bardzo prosty e, i wydaje mi się, że może się niektórym przydać. Jeżeli uważasz, że no nie odpowiada ci ten plugin, to zachęcam cię do skorzystania z innych pluginów, bo tak naprawdę jest tutaj wiele pluginów e, i będzie powstawało coraz więcej. Jeżeli nie spodobał ci ten plugin, to zachęcam do skorzystania na przykład z ustawień, czy z, na przykład z case'ów, które bardzo polecam, bo są naprawdę bardzo proste. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się spodobał i zostawicie oczywiście lajka pod spodem, a ewentualnie jakiś komentarz, a w razie jakichś problemów zapraszam do Discorda, którego znajdziecie oczywiście w opisie. Trzymajcie się, cześć!